Cześć, z tej strony Paweł, witam was na moim kanale o nazwie Bielicowy, a to powrót na kanał i powrót do serii Workers and Resources Soviet Republic. Gramy sobie na mapie Narodziny Republiki. Jak widać, mamy 8 marca 1960 roku. Zaczynamy z dość dużą ilością pieniędzy. Z prostego powodu. Jako powrót do gry chcę zacząć serię dosyć lekko. Uważni mogli już zauważyć, że ciągle znikają mi pieniądze z konta. Jest to spowodowane jedną rzeczą. Grę zaczynamy nietypowo. Rok standardowy, natomiast ja już mam tu lekko zbudowane miasto. Zacząłem sobie specjalnie grać tak, żeby sobie trochę przypomnieć podstaw tej gry, żeby zobaczyć zmiany, jakie weszły w wersji 1.0. I tak do 1960 roku udało mi się zbudować w miarę nieźle funkcjonujące miasto, więc uznałem to za niezły początek. Ustawiłem sobie pieniądze mniej więcej tak, jak jest przy normalnym trybie rozgrywki i zobaczymy, jak nam będzie to szło. Jeżeli chodzi o tryb budowy, mamy tu tylko i wyłącznie tryb realistyczny. Nie mamy możliwości budować, burzyć ani nic bez pomocy narzędzi. Może lekko Was oprowadzę po mojej istniejącej już republice. Tu od granicy wiedzie nas droga szybkiego ruchu, układ przetwarzania żwirów, asfalt, beton, jakieś przetwórstwo wody. Tu nazwijmy to część brudniejsza, oczyszczalnia ścieków. Mamy tutaj też spalarnię śmieci. Tu można powiedzieć magazyny na pojazdy. No i nasze miasteczko. Na razie jedyne w miarę nieźle funkcjonujące. Widzę, że aktualnie bezrobocie wynosi 2%, natomiast to bezrobocie w tym mieście waha mi się od tak właśnie 2 do 5%, więc zazwyczaj jakichś własnych pracowników mam, stąd jestem w stanie to ogarnąć. Biuro budowy kolei, warsztat, zajezdnia kolejowa, magazyn, rzeczy najważniejszych, <laughs> czyli stali, prefabrykatów, cegieł i desek. Tu jeździ nam lokomotywa parowa, która przywozi nam co jakiś czas wagony, tak jak tu wspomniałem, miasto, szpital z dwoma helikopterami, remiza strażacka z jednym helikopterem, tu jakiś taki blok, kampus uczelniany, mamy wszystkie trzy siedziby i tu dworzec, tu miasto jeszcze z wizją na rozbudowanie się w tą stronę. No i tu wydobywamy ropę. Jeżeli chodzi o długość tej serii, myślę, że nie będzie miała ona jakiejś wybitnej długości, chyba że będzie nam się tu jakoś to fajnie toczyło. Natomiast tak jak wspominałem na początku, musiałem zacząć od rozgrywki, żeby sobie przypomnieć, zresztą to chyba było moje trzecie podejście, bo pierwsze dwa razy, mimo że dałem sobie dużo pieniędzy, to może na początek może nie zbankrutowałem, bo takie coś mi nie groziło. Natomiast problem polegał na tym, że na przykład w 60 roku jeszcze nie miałem mieszkańców i to takie było ciężkie, ciągle sprowadzanie z zagranicy, pojawili się mieszkańcy, ale przez to, że wszystko było sprowadzane z zagranicy, trzeba było wszystko sprowadzać samochodami, kolej też praktycznie nie istniała. Poszedłem teraz to w troszeczkę inne rozwiązanie i mam nadzieję, że sprawdziło mi się. Sprawdziło mi się, jesteśmy w miarę funkcjonującą republiką z pewnymi problemami, ale jednak funkcjonującą. O, brakuje nam żywność, więc tu mamy pociąg, który nam... Jakiś nieaktualny komunikat. Ale tak czy siak wyślijmy nasz kolejny parowóz po to, żeby nam przywiózł trochę żywności i innych materiałów do sklepów. I lecimy dalej. Tu nam powstaje gospodarstwo. O, zdezelowany autobus. Myślę, że pora go wymienić. I mamy gdzieś autobusy. Mamy jakieś autobusy. Na razie jeszcze nie będę dokupował. Mamy jeszcze jakiś zapas, więc lecimy dalej. Więc mamy tu ropę. Ropa jest, tu nam przywozi jeszcze paliwo do jednej stacji przyładunkowej. Tej ropy nie jest tak dużo, więc tu mamy zbiornik z paliwem i stąd sobie tankujemy paliwo tak, żeby też granicę odciążyć. No i tu mamy ropę. Ropę, jak widać, nasz pociąg chyba musiał przed chwilą wywieźć tu SU.
45 141 wywozi nam ropę co jakiś czas, ale tą ropę bym wolał przetworzyć. Więc naszym celem jest przetwórstwo tej ropy. Natomiast nie wiem, czy chcę to robić wszystko dalej w tym jednym mieście. Trochę mi tu tak to nie pasuje, żeby zrobić jedno wielkie miasto i nic więcej. Więc zobaczmy sobie, czy mamy gdzieś jeszcze ropę. Mapę mamy gdzieś jeszcze tu. I tu na pewno jest dużo lepsza ta ropa, dużo więcej jej jest. Więc tory nam się kończą gdzieś tu. No dobra. Moją wizją, oj, w tych ciemnych chmurach tego nie widać, jest, żeby gdzieś tu postawić zakład przetwórstwa ropy. Gdzieś myślę, że tu będzie dobra okolica, żeby też nie było za daleko od tego miasta, żeby te miasta powstawały w miarę blisko siebie. I lecimy w tej sytuacji z torami. Z tory sobie na razie pociągniemy stąd jeszcze prosto. Myślę, że będziemy chcieli też elektryfikować. Oj, tego nie chciałem. Będziemy jeszcze elektryfikować. Jak widać, noc mamy. Ten tryb rozgrywki, mimo że jest gorszy do nagrywania, ale jednak ja nie do końca planowałem, że będę nagrywał, jeżeli mam być szczery. Tak jakoś mi to przyszło do głowy w czasie rozgrywki. Tak. Byśmy pojechali torami dotąd i teraz... Czy idę w dobrym kierunku? W dobrym idę kierunku. Tak jak trzeba. Dobra, tu będziemy potrzebowali dużo torów. Dużo ładnych, prostych torów. I tu będziemy zaraz ciągnąć też tory, przedłużać tą linię. Domyślam się, że teraz niewiele widać. A i teraz widzę, że tu trzeba byłoby jednak trochę... O. <laughs> Dobra, to te tory będziemy sobie poprawiać później. Ja tylko jedyne co zrobię, to trochę je skrócę, żeby nie mieć... Dobra. Zatrzymajmy budowy chwilowo.
Halo. Znowuż się zepsuło, już tak raz miałem. Dobra. Wrócimy do później. On będzie budował, ale nie uznał, że przerwania budowy. Tu sobie wróćmy w takim razie do tej części. Może jednak zróbmy trochę, pójdźmy w inną stronę. Tak. O, może coś takiego byłoby dobrym pomysłem. Tak, pociągniemy to. Dobra. I myślę, że nasz przemysł zrobilibyśmy z tej strony torów, a tu może gdzieś jakieś miasteczko. Myślę, że tak, tylko teraz jeszcze trzeba było może jednak trochę to inaczej zrobić. Jednak chyba, przecież nie, dobra, tu będzie ładnie nam tory się pokryją. I załóżmy, że dworzec gdzieś tu będzie. Tak na razie bardzo wstępnie. Zaraz będziemy pewnie te tory trochę poprawiać. Teraz jak na nie patrzę, to tak... Nie, dobra. Takie dwa załamania, ale myślę, że będzie ok. Wyłączmy chwilę to. Dalej on tu uparcie buduje. I pomyślmy o naszym przemyśle ropy. Tylko czy ja już mogę przetwarzać ropę? Nie mogę przetwarzać jeszcze ropy. Więc to, co planowałem, musimy podziałać. Nic nie badają. Dobra. Praca nad paliwami. Tu naukowców trochę jest, więc powinni nam dać radę to ogarnąć. Nie, to mi się nie podoba, ten podwójny łuk. Zobaczymy, co się uda uzyskać lepszego. Może nic, ale spróbować warto.
On był taki ładniejszy, to może. O! Tak? Chyba zdecydowanie lepiej to będzie wyglądać. No dobra, to sobie wstępnie zróbmy to w ten sposób. A może jednak, kurczę, no. Nie, dobra, to miasto jednak musi gdzieś tak iść. Weźmy sobie, postawmy jakiś dworzec. Dworzec, dworce, dworce. Dworce będą tu. Dla mieszkańców dworzec, dworzec z Koszalina. Jeżeli dobrze widzę herb. I zrobimy go trochę inaczej niż w tamtym mieście. Mianowicie tu zrobimy, żeby nam ten tor wchodził jeden. Ewentualnie później sobie dorobimy, a drugi spróbujemy pójść tam i pociągnąć tory ewentualnie w przyszłości w tamtym kierunku. Dobra. Czyli tu nam powstanie nasze nowe miasto. Tu tory. O, pożar. Sprawdźmy, co się dzieje. Tu możemy, myślę, to zostawić w ten sposób. Zobaczmy, co się nam pali. Ok, podstacja elektryczna. Myślę, że straż pożarna nam tu bez problemu dojedzie. Jest dosyć blisko. Nawet helikopter się nie ruszył. Czy ja mogę coś tu wyasfaltować, bo nie jestem na etapie asfaltowania. Betonoza może jeszcze kiedyś przyjedzie do naszej republiki. Na razie mamy asfaltozę. Zmieniamy sobie to na asfalt. Dobra. Korzystajmy sobie, że tu mamy taką boczną drogę. No problemy z zasilaniem pewnie wynikają nam najzwyczajniej w świecie z pożaru, przepraszam. Zaciąłem się, myślałem o tym, jak dróżkę prowadzić i nie byłem za bardzo w stanie dokończyć myśli. Tu widzę, będziemy musieli przez to jeziorko pójść sobie trochę tą drogą w bok, ale to później. Natomiast tu sobie zaplanujemy potężne biuro budowy, tak, żeby móc tu wykonywać jakieś prace ziemne, bo na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie. Myślę, że tu już możemy Zezwolić na budowę. Mapę możemy chwilowo zamknąć, to możemy zamknąć, ale dosłownie na chwilę. No tu, kurczę, jest nie do siatki. No dobra. Będzie trudniejsze zadanie, ale mam nadzieję, że się uda. Dobra, i na razie by starczyło. Tu byśmy sobie zrobili kolejne biuro budowy. Może tym razem trochę mniejsze, może nie najmniejsze możliwe, ale niech będzie gdzieś tutaj. Potrzebujemy materiałów do budowy. Dobra, tu nam pojazd zniknął, więc ciutkę mu tu nie tym, tylko tym. Trochę te tory ukrócimy. Nie, dobra, i myślę, że możemy... One się chyba już po samym skróceniu kontynuowały. Bardzo dobrze. Mamy to, co chcieliśmy. No dobra, to mamy... Tu ciutkę musimy... A tu też będziemy musieli ciutkę się jeszcze przegiąć. W ogóle tu widzę jeszcze... Myślę, że na tym odcinku gdzieś to będzie niedroga. To narzędzie tu gdzieś... Nie. To tu będzie dobry odcinek na dostawienie stanowisko do tankowania. Stanowisko do tankowania trochę trzeba mieć, ono niestety cały czas się byle jak snapuje, więc trzeba ręcznie je ustawić. Nigdy nie wiemy, jakie zrobimy połączenia, więc co jakiś czas stanowisko do tankowania się przyda. Tu w związku z tym tą drogę trochę jeszcze przedłużymy. Pechowo się źle ustawiłem, ale dobra, będzie lekko pod kątem. Nic się nie stanie. Teraz, czy ja tu też nie będę miał pojazdów? <laughs> O, niestety. Dobra. To sobie tak bardzo delikatnie to tylko zaznaczymy, żeby nam na przyszłość nie uciekły plany. Nawet może jeszcze jeden bliżej. Dobra. Tak.
Takie kąty jakieś sensowniejsze, więc droga nam tu będzie szła. A tu tego nie chcę zabudowywać, a tu mi już drogę zrobili, tak więc dostawmy od razu jakieś pola. Na razie dużych pól nie chcę. To nie ma sensu przy takiej wydajności tych maszyn, które mam i tej wielkości gospodarstwa, czy PGR-u, przepraszam. Więc to byśmy sobie na razie mieli. Ja myślę, że pierwszy odcinek raczej za długi nie będzie. W planach mam go jak najszybciej wyrenderować i może jeszcze nawet dzisiaj puścić jako balonik próbny i zobaczymy, co będzie dalej. O, kolejny pojazd do wymiany. O, i ta chłodnia też już trochę chyba służyła. 900 km. No, w rzeczywistości i 6 lat. To chyba nie jest tak dużo, natomiast na tą grę chyba to jest całkiem sporo. Natomiast z tego co widzę, nie mam zamówionych żadnych chłodni, więc od razu sobie zamówmy jakieś chłodnie. Nie sprawdziłem, gdzie ona jeździła. Dobra, weźmiemy dwie takie chłodnie duże i może coś, może te dwa mazy jeszcze. Niech sobie takie cztery chłodnie nam tu przyjadą. Gdy nam ten pojazd znowu mignie gdzieś w oknie, to będziemy próbowali go podmienić. Czy tu mi zakończyli, ale ja chyba też już tu zrobiłem ładnie rozjazdy, tak jak chciałem. No teraz będę musiał czekać na pojazdy budowy. To będzie chyba najważniejsze. Widzę, że tu nam zaczęli już od razu budować tory, więc bardzo dobrze. Kurczę, teraz... A, trudno. Zrobimy najwyżej to inaczej. Zrobimy to może gdzieś tu jakieś rondo i tędy przelecimy. Może nad torami jakiś wiadukcik. Zobaczymy. Jeszcze do końca nie mam pomysłu, jak to zrobić. Natomiast tu tory kolejne. Myślę, czy ja coś jeszcze dzisiaj chciałem zrobić. O, jakiś pojazd do wymiany. No, znowuż ta chłodnia. Mas to był.
Aha, to on lokalnie rozwozi, więc myślę, że lepiej go wymienić maza na maza. Tu jesteś. A, nie można jeszcze zastąpić. On jeszcze nie jest gotowy do pracy. No trudno, poczekamy. Może jeszcze uda nam się złapać go. Bardzo mnie cieszy, że wizja, że będziemy mieli kolejny dworzec, bo już będzie można wtedy jakichś pasażerów lub robotników wozić między innymi. Wiadomo, zanim wybudują, trochę czasu minie, natomiast no, daje to nam już jakieś perspektywy rozwoju. Ja już odblokowałem sobie z wielkiej płyty budynki w międzyczasie, ale ja myślę, że w tym mieście ja już takich nie będę dostawiał. Ja zostanę tu przy blokach z cegły. Może gdzieś w przyszłości, jeżeli będziemy rozbudowywać jakoś to miasto, to ewentualnie wtedy. Myślę, że tak byśmy to zrobili. I tu zaplanowali drogę w ten sposób, w ten sposób i nie było z mieszkańcami, nie było. Na razie nie potrzebuję dodatkowych mieszkańców. Tak, myślę, że kolejny bloczek tu byśmy zrobili, bo na przykład jeżeli byśmy chcieli, właśnie może po tej stronie byśmy zrobili takie, no, taka strefa przemysłowa, ale może jakieś pojedyncze, większe osiedle, jeżeli nam to miasto będzie się jakoś ciekawie rozrastało. Cementu mamy, wszystkiego mamy pod dostatkiem. Jesteśmy też przygotowani pod przyszłe biura budowy z helikopterami, ale z tego co pamiętam, jeszcze nie ma zbyt ciekawych helikopterów, w sensie nie ma tych helikopterów. O matko, 8 stron wiadomości. Usuńmy wszystko i obserwujmy, co się będzie działo. Dobra, ta chłodnia, mam nadzieję, że w końcu uda mi się ją zamienić. Tak, udało się. Chłodnia podmieniona, więc myślę, że nie będzie nam to już więcej migać. A tu jak idzie ładowanie paliwa? O, zaraz pojedzie po raz kolejny, więc całkiem chyba niezłą wydajność ma ten układ pomp. Budynek jest bez zasilania. To jest istotna informacja, bo oznacza, że możemy jeszcze trochę zwiększyć wydobycie.
A to na pewno nam nie zaszkodzi. Jakość tych złóż nie jest tutaj jakaś wybitna, ale jednak jest. Dobra, nie będziemy kabla pod kablem ciągnąć, tylko tu zrobimy to pod ziemią. No tu jest jeszcze kolejna stacja. No tak, tu tego prądu wolałem trochę zapewnić, wydać nawet trochę więcej, no ale to jest potencjalne źródło naszych przyszłych dochodów. Wiadomo, że teraz z samej ropy nie ma wielkich pieniędzy, ale są właśnie badania, jak nam idą badania nad no 20. <clears throat> Przepraszam, muszę. Oj. <clears throat> Odzwyczaiłem się od mówienia takiego długiego. Musiałem trochę się napić. Starałem się nawadniać w trakcie, ale niestety i tak gardło wyschło, więc badania tu się prowadzą. Tu na razie nie czuję potrzeby prowadzenia badań, bo nie za bardzo wiem. Ach, nie, dobra, służba bezpieczeństwa odkryjmy, przyda nam się. Szczepienia możemy co jakiś czas, to jest badanie cykliczne, które możemy wywoływać, ale na razie go nie potrzebujemy. Dobra, ja myślę, że na ten pierwszy odcinek to wystarczy. Dajcie informację, czy z głośnością było w porządku, czy taka seria inna, w której zaczynamy już z rozbudowanym, może rozbudowanym to za dużo powiedziane, ale ze szczątkowym państwem zaczynamy. Wam się podoba i jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i mam nadzieję, że do następnego odcinka. Na razie, pa.